Weź tą kluchę z nosa, wydmuchaj i zaczynamy.
Coś tak bujasz jak p***dolony Jezus.
Jak ze zwykłej żarówki zrobić firmową żarówkę Osram? A wiecie, że mam na śniadanie chlebek z miodem? Kręci się jak twoja stara na weselu. <laughs>
Ha, krew aligatora. Mocz słonia. Statek kopyto konia. <laughs> Jezu! Co się dzieje?
Kromer się sprzedał, Kromer się sprzedał.
A teraz o, taki prawdziwy Elton John.
No ci syry dają.
Są świeżutkie.
Wszystkie cipki krzyczą o.
Ty wybierasz metodę lizania i ssania.
Moja dziewczyna jest za to wdzięczna. Dawaj tu, odtąd.
Abi, wytrzyj usta.
Ice, ice, baby. Dum, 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 dum.
Takie piękne, błękitne oczy.
Mam monitor, ale nie mam kompa. Mam głośniki, ale nie mam muzyki. Mam lampkę, ale nawet nie mam co przy niej czytać.
Chcesz pooglądać ze mną bajki?
Długopis w rozporku noszę, nim wypisuję bladym tuszem.
Pozostaje mi już tylko życzyć Wam szczęśliwego nowego roku.